I ona była w obozie koncentracyjnym podczas II wojny światowej razem ze swoją siostrą. I ten szef tego obozu albo dowódca tego obozu w pewnym momencie kazał im nago iść na zewnątrz i przed nim i przed innymi musiałem nago przejść. I między innymi też jej siostra zmarła tam w tym obozie koncentracyjnym. I ona po zakończeniu II wojny światowej, ona przeżyła ten obóz koncentracyjny, zaczęła właśnie bardzo dużo mówić o przebaczeniu. Miała taki wykład w Monachium tutaj i właśnie mówiła o tym przebaczeniu. I po tym jej wykładzie na temat przebaczenia schodzi na dół, przechodzi przez ludzi i nagle stoi twarzą w twarz właśnie z tym człowiekiem, który był tym dowódcą w obozie koncentracyjnym, który ich tak w taki paskudny sposób potraktował. I on podaje jej rękę, wyciąga jej rękę i mówi, że jest chrześcijaninem, że się zmienił, czy może mu przebaczyć. I ona mówi, że w tym momencie ją złapał taki lodowaty, lodowaty nastrój. Ale podała mu rękę, bo zadecydowała, że tak ma być. I mówi, że w tym momencie zaczął płynąć Duch Święty przez ich obojga. Że poczuła takie ciepło, głębokie ciepło i po prostu ta sprawa została załatwiona. I to jest właśnie, to uwalnia od razu. Przebaczenie uwalnia cię od powiązania z drugim człowiekiem, który coś ci zrobił.
Tak.
To są straszne kajdany. Mogą przez całe życie być noszone. I często jest to, że jedno nieprzebaczenie ciągnie drugie nieprzebaczenie za sobą. Ten sposób myślenia, widzenia staje się naszym w pewnym sensie charakterem też. Że nie jesteśmy zdolni też innym przebaczyć, którzy być może nam nic złego nie zrobili, ale powiedzieli jakieś słówko, które nas dotknęło i nie jesteśmy w stanie przebaczyć, bo właśnie nasze wewnętrzne nastawienie, ta lodowatość po prostu do tego doprowadza, że nie potrafimy się od tego uwolnić.